Ja wezmę sobie dla siebie. Szybko poszło.
To jest jakaś mocna ekipa tu chodzi.
Zakład Ubezpieczeń Społecznych Oddział we Wrocławiu. A kto tam weźmie? On to piękne arcydzieło.
O kurwa.
Kurwa, trzeciego mnie.
Wezmę sobie rękawiczki. Wezmę sobie panel lodowy i dzisiaj, moi drodzy, będziemy zwiedzali opuszczony jakiś kompleks budynków. Nawet nie wiem jaki. Czekajcie, ej. Masz rękawiczki? Ja wezmę sobie dla siebie.
Idziemy jednak.
Szybko poszło.
A może to prędzej fajnie nie jutro, ja nic nie chcę zrobić.
Co to miało być, ty?
Pojechaliśmy.
Ale...
No kurwa, idziemy tam zaraz po cichu, żeby nic nie zrobić.
Nie, to trzeba luknąć.
No idziemy, Tadek. Bo on się boi, ale my pójdziemy tam. Tak, jak ten ninja, jak ninja.
To jest jakaś mocna ekipa tu chodzi.
No dobra, dobra, to idziemy. Się okazało, że te dźwięki były z zewnątrz. No i zajebiście, bo nie jest wszystko na marne i dobrze. Dobra, chłopie, dobrze, że chłop jakiś Marian z Malwinką wyszli. Hop.
A to są dzieci? Oni mieli głosy jak dzieci.
Ale on powiedział, że ten...
No to że kurwa stare 40 lat.
Powiedział, że to chce osoba z zewnątrz kompleksu.
No dlatego...
Dlatego idziemy do środka. Co jest tu? Jakiś but.
Nie no ja tu... Nie są tylko dzieci, człowieku.
No ale to kurwa, to się nie
No, nie są dzieci. Chodźcie. No szybko.
Weź gwiazdy przodu.
Ja biorę lampkę, zapomniałem.
Uwaga, no dobra. A ty się weźmie bardziej będzie założyć. Jak ninja, tak? Jak ninja.
Zachowane kafelki. Jakaś elektronika. Tam była klatka schodowa, tu kibel. O.
Też jest łatwo na ucieczkę.
Jest łatwo.
Zawsze można jedno z o kurwa. Ładne.
Cyrylica, Rusek pisał.
To jest fajne.
Jakieś graffiti.
To jest fajne.
Dobra.
Takim baby
No to nic nie ma. Chodźmy do klatki. Jest coś?
Piotrek z mamą rozmawia.
Co?
Piotrek z mamą rozmawia. Pokaż.
A co to było?
List. To jest w drugą stronę.
Co to było?
List.
Kurwa, ale co to było?
A to co jest?
Tu? Właśnie nie wiem, jakiś BHP, coś takiego to było opisane. Dobra, idziemy dalej. Góra czy dół?
Ona powiedziała, że na górze ktoś jest.
To dół.
Bo to jest piwnica. Szczerze, chodź tam, chodź tam, chodź tam.
No.
No nie masz. A wiem, gdzie oni są.
Co?
Ona powiedziała, że... Właśnie nie pamiętam, co ona powiedziała, bo trochę nie słuchałem. Ona powiedziała, że ktoś na dworze, na górze, może nie tam.
Dobra.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Jak dla mnie chodźmy po prostu zwiedzać dalej. O.
Kurwa, przecież pokazywałem wam to.
Pokaż to.
No.
Zakład Ubezpieczeń Społecznych Oddział we Wrocławiu. A kto znaleźliśmy? Okej.
No, mówiłem, że tego tu znajdzie dużo.
Okay. Chcę coś lupnąć, chcę coś. I to są serio dokumenty.
No tak, no to jest... Ale kurde, rozwalone to jest bardzo, szkoda.
Jak sobie ludzie jakieś miejsce z kaprem robili.
Ja sobie poczułem takiego kurwa stary, mam czyjś PESEL, kurwa numer to.
No to za mało, ty.
No dobra, ale zrób zdjęcie dla mnie, ja chcę wziąć kredyt.
Dobra, chodźmy dalej.
Mamy tu.
Chodź na górę.
Na górę chcesz najpierw?
No.
Dobra.
To jest na dworze. No oni są na dworze.
Topie.
Co tu jest? Ludzie sobie miejsce z kaprem zrobili.
Kurwa, jaka...
Po squatersu.
No wątpię, żeby squaters to bardziej ludzi, którzy tu chodzą po prostu.
No widzę, że to jest takie przycywilizowane miejsce, co ludzie to urządzili.
Chodź.
Ale to... No.
Ale ci muszę, to musisz pokazać na filmie.
Tu balkonik, czekaj. Tu balkonik.
Chodź, Tadek, coś ci muszę pokazać.
Co? No, no, no.
Musisz to dać na film? Koniecznie.
Ja to nagrywam cały czas.
Dobra, ale bo może wyraźnie odpowiedzam na to. Bardzo wyraźnie. No dobra, jest słabe, ale to jest kablami. Chodzi mi o to piękne arcydzieło.
Idą, kurwa, idą, chodźcie na dół.
Kto idzie?
Ty, jak to będę wezmę?
Kto idzie?
Albo chodźmy wyżej.
A tu jeszcze czekaj.
Ten tutaj nie wiem. Weź to wyłącz.
Ale to może pierdolą.
No to jest... Już chyba. To jest najgorzej zachowane piętro.
Zobacz. Taki rozpierdol. To kiedyś było jeszcze rozjebany chuj. Co to masz? Patrz szybko. Co?
Chłopaki, sprawdźcie wszystkie te wnęki, bo tu ktoś może być w nich.
Co? Czekajcie.
Sprawdźcie te wnęki.
No nie.
No, sprawdzimy, ja mam też już jedną. To jest jeszcze jedna. No. Ciekawa.
O, jebałem sobie.
No chodź.
Ty no, uważaj, szczypak, to są śruby.
Ty chłopie tego nie mogłeś widzieć, no.
Dobra, chodźmy poprzednie piętro jeszcze zwiedzić do końca.
To gorzej widzę, tak?
Ale ja tam nic nie ma. Widzieliśmy wszystkie, tam chyba nic.
Nie, ja nie wziąłem drugiej części. Chcę sobie lupnąć i potem piwnicę.
No cicho, cicho. To jest co?
Jeszcze tu chcę wejść. Tu mnie nie było. Tu. Patrz. To była szafa.
Gdzie?
Patrz, to była szafa, a to była kamera.
Było?
No. No bo już nie ma, ale była kiedyś. A tu. Jeszcze piwnica to jest do zwiedzenia.
Wiecie, bo tu gdzieś kable były. A kable można sprzedać.
Już.
Za ile? Za 3 zł.
Ale tu cicho bądźmy. A co to jest nisko?
Tu rury były.
To ja kiedyś grzybem.
Cicho, kurwa, bądźmy. Ja pierdolę, patrz co wygląda.
Szatan górą.
Co?
Szatan górą.
Co?
Coś chyba świeci sprawdzić którego roku.
Chodźcie tu.
Czekaj, czekaj, czekaj.
To jest jakaś kurwa gazetka.
2002.
No, to gdzieś... Ten budynek jest gdzieś właśnie z 2000 lat. To by się zgadzało.
O, to tu nie śpi.
Co?
No, tak. No zobacz, no kurwa, tam nikogo nie ma, no ale weź.
O kurwa.
Chodźmy stąd. Znaczy, nie stąd, ale ty patrz. Dobra, chodź.
Garnki.
Chodź, chodź.
Czekaj, chwila.
Poświeć na garnki.
Tutaj jest pokój kogoś. No i dobra, co chcesz jeszcze tak?
Poświeć na garnki, zobaczmy, czy jest jedzenie.
Nie, zostaw, zostaw to. Dobra, nie, zostaw to.
Poświeć cicho.
To jest miejsce jakiegoś pana. Zostawmy mu to. Okej.
Jebie grzybem.
No, tutaj jest w ogóle podlane.
Fu, chodź stąd.
Uff.
Chodź, pierdolę. Co to jest kurwa opona?
Obrzydliwe. Ślisko tu jest.
No patrz, no, patrz, no patrz to.
Jeszcze chcę luknąć. Wanna, o, wanna jest.
Dywan.
Zachowana. Dywan, wanna. Dobra, pierwsze miejsce z kilku budynków jest. Ja bym wszedł, ale jak tam, słuchaj, jak tam jakaś babka była na luzie z jakimś chłopem, chodź tędy wyjdźmy.
Dogadajmy się z nimi, bo są dzieci.
Nie chodź tam kurwa.
To była przed chwilą jakaś tylko babka z jakimś chłopem.
No właśnie, no mówię. Co?
Ty pierdolę, krzyczyli do mnie.
Dobry.
Kurwa.
Dlaczego nie tu
Siemka.
Trakcji szukacie? Łazi wam się chce? Jurcik! No pytam się.
Co?
Zwiedzamy tylko.
Ale z Oławy jesteście? Tu.
Z ławy?
Tu. Z Oławy?
No.
No ale po co wy tu przychodzicie?
No chcę zobaczyć, nic nie niszczymy.
Zwiedzić tylko.
No dobrze, ale no tu jakiś pan mieszka. No to.
Nie no, spokojnie, my jak panów widzimy, to...
Tak? My tu nie chcemy nikomu krzywdy robić, nie? To luz.
No bo po prostu tu pan mieszka.
Okej.
No przyszliśmy do niego, coś mu jakieś jedzenie.
Aha, tak?
No po prostu.
O, no.
Zestresowaliście nas. A można tam dalej pójść i zwiedzić, czy nie już?
Tam nie.
No tam
Czy nie? Bo my ogólnie...
w jednym mieszka jeden.
No bo my tu...
Jurczyk, wsio, Jura. Jura. Wstawaj.
To się kurwa nazywa jackpot, że on nas nie znalazł.
Kurwa, co jest?
Się obstrałem.
A miałeś gaz w ręce już w kieszeni?
Nie.
Nie? Nie, stary ten gościu w koszulce wyglądał, jakby się napierdolić.
Nie no.
Starą tak gadał.
To...
Wy stąd, kurwa?
No, nie, no to dobrze powiedzieliśmy, że tak, no.
No.
No jebałby nas człowiek, przecież nas jest kurwa... Nas było trzech, a on był sam z jakimiś kurwa kurtkami, on cię napierdala, to ja od razu kurwa gazuję, no.
No.
Wydamy się czy podejdziemy? Tak kurwa, idź sobie tam do jakiegoś Jura, co na nas kurwa bieg wkurwionego. Dlatego to tak brzmiało, chłopie, taki głos, bo ten typek miał taki głos.
Idę tam, w sensie wychodziłem ostatni.
Ja i tak ja wyszłem.
I oni zaczęli do mnie krzyczeć, nie? Outro, motherfucker.
It's my life and it's now or never. I ain't gonna live forever. I just want to live while I'm alive. It's my life, my heart is like an open highway. As Frankie said, I did it my way. I just want to live while I'm alive. It's my life.